Wojciech Ficoń. Życie postrzępione. Obroń mnie. Kochaj mnie, zapomnij o mnie, wróć ze mną, trwaj przy mnie, przebacz mi, zostań we mnie. Pociesz mnie, przebacz mi, pogrąż mnie, nie odwracaj się ode mnie, pokonaj mnie, nasyć się mną. Przesyć się mną, zapomnij o mnie, nie zostawiaj mnie, nie myśl o mnie, kochaj mnie, odejdź ode mnie, póki nie jest za późno. Przebacz mi. Ale zawsze wiedziałem, że ten dzień nadejdzie. Proszę odebrać sobie życie. Proszę przestać istnieć na zawsze. Mówiłeś coś? Albo jednak poczekam na nią. Idź. Zimno na skórze, zimno pod skórą. Zawsze lubiłem bardziej twoje siostry. Zeszłoroczny bal przebierańców, na który brutalnie przebrałaś się za siebie. Pamiętasz? Nigdy więcej. Już zawsze mniej. Nigdy więcej tak do mnie nie mów. Ale to przecież zabawne. Dlaczego się nie śmiejesz? Dzisiaj umarła we mnie ostatnia tajemnica. Coś mi się przypomniało. Przepraszam, nie mogę teraz rozmawiać. Zostaw wiado... Pierdol się. Dlaczego jesteś taka wulgarna? Obroń mnie. Kochaj mnie, zapomnij o mnie, wróć ze mną, trwaj przy mnie, przebacz mi, zostań we mnie. Pociesz mnie, przebacz mi, pogrąż mnie, nie odwracaj się ode mnie, pokonaj mnie, nasyć się mną. Przesyć się mną, zapomnij o mnie, nie zostawiaj mnie, nie myśl o mnie, kochaj mnie, odejdź ode mnie, póki nie... Może rzeczywiście nie może. Nigdy nie przestanę kochać ciebie. Próbować być sobą. Nie, rozmawiać. Po prostu rozmawiać. Dni, które ciebie stworzyły. To wszystko zamyka się w tylko jednym słowie. Przypomnij mi pierwszą literę. Wiesz, dokąd to prowadzi. Równie dobrze jak ja. Udajesz. Mnie. Nie. Oszukasz. Przygryzłem mocno wargi. Przystanąłem na moment. To naprawdę ja? I czy za tym nie ma już nic więcej?
Nie ma pojęcia, jak do tego doszło. Przecież nigdy nie udawał, że mu na tym zależy. Późny śnieg wybielił nasz świat. Zamroził nasze słowa w ustach. Zamknął nasze ciała pod ciężarem rozdartej czułości. Spadł pomiędzy nas i nakazał nam kochać. Pociesz mnie, przebacz mi, pogrąż mnie, nie odwracaj się ode mnie, pokonaj mnie, nasyć się mną. Przesyć się mną, zapomnij o mnie, nie zostawiaj mnie, nie myśl o mnie, kochaj mnie, obroń mnie.